Modlitwy działają! Modlitwy działają! Co jest? W tym momencie na ekranie wyświetla się szczęśliwiec, który zgarnął nagrodę z ostatniego odcinka. Pamiętaj, żeby zostawić w opisie swojego kanału coś do kontaktu. Może być to adres e-mail, nazwa z Discorda, nazwa z Instagrama, czy co tam chcesz. A dzisiaj jedna osoba spod tego filmu może ode mnie zgarnąć totalnie za darmo nowiutki karnet zadymiarski Premium Plus, w którym jest masa kozackich nagród, takich jak gemy, skiny do kita, masa blinku na nowiutkie skiny, mega dużo kredytów, a jeśli ktoś nie ma jeszcze jakiegoś epickiego zadymiarza, no to otrzymuje go totalnie za free. Oczywiście w tej wersji karnetu z plusem jest jeszcze więcej tego wszystkiego. Także jak chcesz ode mnie zgarnąć taki karnecik, to szybko zostaw łapkę w górę pod tym filmem, subskrybuj kanał, wciskaj ten guziczek subskrybuj tam na dole. Pamiętaj proszę o tym subskryberze, bo dalej aż tyle osób nie subskrybuje jeszcze mojego kanału. Miej wpisany kod DAMIAN w sklepie Brawl Stars i napisz w komentarzu, jaki to zadymiarz. Musisz go rozpoznać po tym fragmencie ciała. Napisz odpowiedź w komentarzu, a teraz lecimy z odcinkiem. Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w kolejnym kozackim odcinku Daily na moim kanale.
Zrobiłeś zadymkę.
No leciutka zadymka, a niezłą zadymę ostatnio robi też Supercell, ponieważ cały czas rozdaje przekozackie rzeczy graczom Brawl Stars i dzisiaj, słuchajcie, każdy gracz otrzymał po osiem star dropów totalnie za darmo, dlatego dzisiaj razem z Werą zrobimy ich wielki, szalony opening na wszystkich naszych kontach i dowiecie się też, jakie multikonta ma Werka potworzone, bo zrobimy tam też dzisiaj opening.
Hej.
I słuchajcie, ten odcinek wlatuje bardzo późną porą i mega się stresowałem, że nie uda się dzisiaj zrobić filmu do daily, ale jeśli go oglądacie, to oznacza, że udało nam się nagrać ten film i go jeszcze wrzucić przed północą. To jeszcze tylko powiem, żebyście oczywiście zostawili łapkę. Ile ma być tutaj łapek pod tym filmem?
<laughs> Dziesięć tysięcy.
dziesięć koła?
Mhm.
Dobra, dziesięć tysięcy łapek i jutro wlatuje kolejny kozacki odcinek daily, także zostawiacie łapki, a teraz lecimy ze stardropami. Jest nas dzisiaj taki niebieski duecik.
Jak smerfy.
No, ze Smurfów ty byś była smerfetką, a jakim?
Ważniak.
Wow. Napiszcie widzowie w komentarzach, jakim według was jestem smurfem. Wera już tutaj się wypowiedziała, że ważniak. A my zaczynamy sobie, słuchajcie, od mojego głównego konta. W ogóle jakie fajne teraz tło jest w Brawl Stars, nie? O, jeszcze mnie tutaj Noob zaprasza do gry, ale sorry Noob, do dzisiaj sobie nie pogramy, bo dzisiaj interesują nas tutaj te nagrody. Wera w ogóle mnie pytała, i gdzie są te e, darmowe stardropy? One są oczywiście w tym chińskim Nowym Roku. Dobra, czy coś tu się jeszcze pojawiło takiego fajnego? Ej, jest burgerek Lu na przecenie.
Słodziak.
No, ej, za trzydzieści dziewięć gemów, tylko że ja nie mam na razie gemu, ja wszystko w blink wydałem. I jeszcze ten nowy tutaj L rozgrywający. Dobra, czekajcie, jeszcze tu mamy kredyty i będzie jeszcze jakiś fajny codzienny prezent, jeszcze exp. Dobra, to sobie to dziabnę. Już lecimy do Stardropu, bo dzisiaj mamy ich naprawdę sporo do otworzenia. W ogóle widzowie, bo muszę się wytłumaczyć, bo wiem, że wczoraj zapowiadałem dzisiaj naprawdę gruby odcinek, ja jeszcze muszę tutaj odebrać te wszystkie inne nagrody, bo tutaj są darmowe nagrody związane właśnie z tym chińskim Nowym Rokiem i cyfrą osiem. Jak widzisz, wszędzie tutaj dostajemy osiemdziesiąt osiem rzeczy, tutaj dostajemy osiem stardropów. Czemu nie dostajemy na koniec osiem legendarnych, to nie wiem, ale dostajemy osiem gemów i osiemset osiemdziesiąt osiem podwajaczy, nie? Dobra, to jeszcze to sobie szybko to odbieram. A, i ja muszę się wytłumaczyć widzowie, bo zapowiadałem, że dzisiaj będzie naprawdę gruby odcinek, ale niestety ten odcinek przerósł moje oczekiwania. To znaczy już w to, żeby powstał, zostało włożone ponad pięćdziesiąt godzin pracy.
I niestety boję się, że jeszcze przynajmniej z pięć sześć potrzebuję, dlatego nie wyrobiłem się z tym odcinkiem, dlatego też teraz wlatuje taki odcinek późniejszy. Dobrze, że Wera się tu jeszcze zgodziła na nagrywańsko, żeby dla was jakiś fajny kontencik dostarczyć i mieć właśnie odcinek na daily. To słuchaj, chcesz kliknąć pierwsza?
Chcę kliknąć.
Dobra. I widzowie, dzisiaj będziemy też robić wasze sposoby na otwieranie stardropów, które podsyłaliście na moim Instagramie Damian cztery T. Swoją drogą bardzo serdecznie zapraszam, ale może pierwszego to otwórz jak chcesz.
Dobra, to mogę otworzyć nosem.
Nosem? Dobra. <laughs> Ale to musisz więcej chyba poklikać. No jeszcze, jeszcze. Ej, ty, dobry nohal.
Uuu.
Nohal we...
<gasps> Bardzo dobry nohal.
Nohal Wery jest turbo O P, dobra, klikaj, klikaj jeszcze raz nohalem. Jeszcze raz, dobra, mrugnął sobie. I uwaga. Ty, fajna ikona gracza, ona wygląda jak od jakichś greckich bogów czy coś.
Ej, ona wygląda jak ten Zeus Brock.
No, ej, dziękuję. Ale żeś dobrze tutaj wynosowała. Dobra, to od razu mój nos.
Teraz mój nos jest lepszy.
A, mój... Mój jest zielony, dobra, nieważne. Dużo będziemy mieli tych zielonych stardropów, bo zawsze tak jest. W ogóle możecie napisać w komentarzach, czy wam się coś udało trafić z tych stardropów, a ja teraz otworzę łokieto może. <laughs>
Ale łokieć lepszy niż nos.
Tak, no przynajmniej tyle. To może teraz jakiś twój sposobik i, za- i następny weźmiemy może od widza.
Dobra, to mogę spróbować. Skorzystam z pomocy od Piperki.
Ty! Ej, ty, ty dzisiaj cosplay Piperki zrobiłaś, patrzcie widzowie, nie? Widzicie Piperkę i zobaczcie na Werę. Jeden do jeden, takie same są, no dobra. No to moc y, bliźniacza, Piperek.
Moc Piperki. Uwaga.
Dawaj, uwaga. Ty, co jest? Ja nie wierzę, ty! Ty zrobiłaś cosplay. E, może to jest dobry sposób, że trzeba się przebrać za jakiegoś zadymiarza i zrobić opening.
Piper!
Może tak zrobimy, chociaż ty w sumie już tak zrobiłaś.
No widzisz.
Dobra, dobra, tylko parasolkę jeszcze potrzebujesz.
Dobra.
Dawaj tą legendę, no wykreśl mi tą legendę, no proszę. No proszę, no jeden w górę. <laughs> Nie, niestety.
Hmm. Nie no, ale cieszę się, że chociaż jest mitek.
Ty, ale ty mi naprawdę mega mocne dropy dajesz. Dobra, to mogę ja kliknąć czy Piperka?
<laughs> Piperka nie.
Piperka niech kliknie. Dawaj, uwaga. I... Co jest? Ty! Twardzielka Ems? Z Akademii Brawl?
Ej, i ona, ona też jest blondynką i też ma elementy niebieskiego.
Ta! Co jest? Piper? Co jest? Co? To jest najdziwniejsza teoria Brawl Stars ever! Słuchajcie, trzeba się przebrać w jakieś kolory, jakiego skina chce się trafić i się to dostaje. Co tu się wyrobiło?
Magia.
Ej, nie, dobra, ty Wera jesteś jakaś magiczna, a ja mam dzięki tobie nowego skina. I słuchajcie, to jest moje pierwsze konto. Ty, nawet ja teraz epika dostaję. Co tu się dzieje?
Bo brakowało fioletowego. Ja nie mam nic fioletowego, Piper nie ma nic fioletowego.
Dobra. Ty, no to ja bym chciał trafić jakiegoś fajnego skina może do Bo. Ja biorę teraz Bo. Mieliśmy testować y, sposoby widzów, ale dobra, za chwilę do tego przejdziemy. Bo ma tutaj zielone rzeczy, to zielony wypadł, nie? Ale dobra, to może coś złotego, bo, bo ma taki złoty dziób. Nie, dobra, nie, to, to tak nie działa. <laughs> Niestety, to tak nie działa.
Ale fajnie jakby ci teraz golda dało, nie?
Tak, no też by się pasowało. Dobra, to tego przekazuję dla ciebie.
<laughs> Dobra, to teraz poproszę o pomoc panienkę Jessie.
Jessie? Okej, ale ja ostatnio trafiłem letnią Jessie, to myślę, że do Jessie skina żadnego nie wydropimy.
Jessie coś dobrego przyniesie.
No ale spróbuj.
Zobaczmy, co Jessie ma do zaoferowania.
Oj, nie, ona zobacz, bo ona ma zielony plecaczek i to już będzie zielony, rzadki stardrop, nie? No to nie przejdzie, niestety, widzowie.
Oj, Jessie.
Ajajaj, oj monetki. I no co, no stardropy na moim koncie głównym się już skończyły, ale mamy jeszcze dzisiaj trochę tych kont. Ja jestem bardzo zadowolony. Mam nowego skinka. <laughs> Ja tutaj nawet jakąś rozbójniczkę Shelly dostaję, widzowie. Kolejny skin na tym odcinku odblokowany. Ale to jest w ogóle konto, o którym nawet nie miałem pojęcia, że je mam. Po prostu wpisałem jednego mojego maila i się okazało, że mam tutaj jakieś konto połączone. Jak widzicie, mam tu rzeczy jakieś do odebrania, jeszcze ikony gracze stare.
Uuu.
Yy, tutaj jest pełno ofert. Duck nawet się pojawił. No nieźle. Jackpot! Co jest? sto kredytów. Jak to prawie, jak to prawie Brock został tutaj wydropiony.
Będziesz miał Broka.
Dobra, czekaj, bo trzeba przed openingiem kod Damian. Damin? Nie, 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 nie.
Damin.
Damian. Dobra, mamy to. Pięknie. <laughs> Brock za jedenaście gemów. Nie, na pewno tej oferty nie chcę. A ja tu coś mam, o co tu chodzi? Uuu, podarunek, jakieś odznaki dostałem, co jest? Aha, jakiś... Co? I tu jest jakaś mega rare odznaka! To ja tutaj na tym koncie mam tego Gale'a? Co? No bo ten Gale to był mega, mega rare skinem. Czekaj, co tu się wyrabia? Ja mam tu Gale'a, ale czy... Ja mam... Co jest? Ja mam handlarza Gale'a na tym koncie? To ja musiałem tutaj cały karnet zadymiarski chyba kupować.
Mamciu.
Co jest? Ej, co to jest za konto jakieś dzikie?
Ale ty nawet pucharków tutaj nie ma.
Dobra. No wiem, no mówię ci, to było, to jest chyba jakieś konto, na którym ja robiłem jakiś challenge, typu, że kupowałem cały karnet jakiś, czy coś. Kozak, ej dobra, nie spodziewałem się nawet, dobra, i tu mam jeszcze te rzeczy, ale nas interesują i tak stardropy, także let's go, let's go po te stardropy. Halo, halo, no już, szybciej, niech to się klika, no już, halo, proszę to... Jezu, to wszystko trzeba przeklikać zawsze, nie? Ale dobra, osiemdziesiąt osiem, ty no mam Broka! No to jest, słuchajcie, nowy zadymiarz na odcinku, no tak, bo tu jest jeszcze osiemdziesiąt osiem kredytów odblokowanych. No nieźle, ten jackpot w połączeniu z tym <laughs> dał mi nowego brawlera na tym koncie. W ogóle, czy ktoś kojarzy to konto? Czy jest tu jakiś widz, który pamięta może to konto? Myślę, że z tym może być ciężko, ale jak ktoś taki jest, to chwalcie się w komentarzach i wiesz co, kliknij ty znowu. Bo jak ty kliknąłeś wtedy, to mega dobrze oddało, nie?
Dobra. I widziałeś, na śmiesznej mince się za zawiesiłam.
Tak, tak, tak. Tu Seba napisał, że same rzadkie mu lecą, więc nie ma żadnych fajnych sposobów, ale tutaj Świerczu napisał, zrób pięć pompek i będzie legenda, ja tak mam. Jak zmieniałem aplikację na Instagrama, to podskoczył już na Epika, to może faktycznie jak zrobię te pięć pompek, podskoczę na legendę, czekaj.
Może.
Czy mnie widać? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I uwaga, uwaga widzowie, let's go, boom! Nie, no nie podskoczyło, ale i tak jest epic, nie? To jest zawsze coś lepszego niż w sumie jak wcześniej było i mamy <laughs> motkę do Rozy taką uśmiechniętą.
Uuu, Roza.
No dobra, to jest mój mudzik w sumie na tym odcinku. Kliknij na oko, podskoczy to jeszcze raz, a jak nie, to drugie oko. Okej, dobra, i później buzię. Dobra, oko, oko i buzia, no i tak nie podskoczyło. No niestety ten sposób nie zadziałał. Tutaj Kubusiek pisze, żeby zrobić poczwórny tap, a Sosik Lego mówi, żeby zrobić trzy obroty, a nie dwa, bo ja zawsze robię dwa obroty. To ten się niestety kliknął, to sobie go jeszcze skipniemy, słuchajcie, tego jednego. I teraz może zróbmy poczwórny tap. A żeby to zrobić, to ja użyję dwóch palcy i ty użyjesz dwóch palcy, dobra? Gotowa? Trzy, cztery.
No, nie oddał, po czwarty etap nie oddał, widzowie, ale możemy zrobić trzy obroty. I słuchaj, ja zawsze robię źle, to może ja ciebie zakręcę trzy razy i ty od razu otworzysz. Tylko od razu jak cię zakręcę, to musisz zrobić speedrun i cztery kliknięcia albo wiesz, cztery naraz. Jesteś gotowa?
Dobra, jestem gotowa.
Dobra, raz, czekaj, dwa, dobra i trzeci, teraz będzie szybszy i dawaj, no, <laughs> dobra, trzymam cię, no, dawaj, no, nie, też, też nie zadziałało.
Raz. Dwa. Ła! W ostatniej chwili.
Dobra, widzowie, wasze sposoby dzisiaj nie oddają. Słuchajcie, musicie wpadać do mnie na Instagrama, Damian cztery ty i piszcie jakieś fajne sposoby, bo ja trafiam właśnie epika, a te sposoby od widzów na razie, no, jakieś takie nie najlepsze, nie? Czekaj, bo zrobiłem teraz jakiś speedrun w ogóle. <laughs> Nie wiem dlaczego. Ile nam ich jeszcze zostało? Z jeden albo dwa na tym koncie? To słuchaj, tego dam dla ciebie.
Dobra, to ja otworzę łokciem.
A, no dobra, okej, bo tu chcę, ja chciałem powiedzieć, że może trzeba być jakimś milszy dla tych stardropów, że trzeba jakoś pogłaskać czy coś, nie? Może jakoś ten...
Ja już straciłam swoją moc.
A ty tutaj z łokieta w niego wjechałaś. No dobra, no to lecimy, słuchaj, teraz na twoje konto.
Dobra.
Ej, a jak ja tego teraz nie odbiorę, to to mi zniknie? Nie wiem. Dobra, jesteśmy już u Werki i teraz trzeba trafić jakiegoś fajnego skina, nie? A ty masz w ogóle jeszcze kredyty do odebrania, to one chyba do Meg? Tak będą do ciebie szły?
Tak, domek idą.
Tak, dobra, na legendę cały czas sobie tutaj zbierasz. No i masz już stardropiki, to może ja ci kliknę.
Dobra.
I słuchaj, ja ci pierwszego jakiegoś wyczaruję. Stardropusie, nie bądź na minusie! Dobra, nieważne, popsułem ci. Ej, dobra, nie patrz, nie patrz, to powiem ci, powiem ci, jak będziesz mogła patrzeć, nie?
Dobra.
Czekaj, nie, nie patrz na chwilę. Ja ci... Nie, <laughs> Boże, nie. No chyba ci zmarnuję wszystkie te stardropy i nawet nie zauważysz, co tam było, bo, bo jest mega tragedia. Czekaj, czekaj, dobra, wiem. Trzeba drugą Werę wziąć. Werę Piperę. Dobra. I teraz Vera Pipera? Nie, nawet Vera Pipera nie oddaje? Nie, widzowie, jest tragedia. Vera, ja już ci chyba z pięć stardropów otworzyłem i na razie same rzadkie albo bardzo rzadkie.
O nie.
Hej, znowu! Nie, nie, błagam, niech to się... Vera.
Co?
Znowu rzadki. Ja nie wiem, czy to nie jest ostatni. Ej, dobra, bo nie zobaczę żadnego stardropa chyba na swoim koncie.
No nie.
Ej, nie, Vera, otwórz oczy. Znowu jest rzadki. Ej, nie było nic, nie prankuję cię. Nie przeskipowałem ci żadnej legendy ani niczego. Ale zobacz, nie będzie nic już. O matko, ej widzowie, jeżeli wam też tak dropiło jak Werce, to mega wam współczuję. I tu strasznie nie oddało mi, mega zależało, żeby ci coś trafić. Sorki, przepraszam, że ci nic nie trafiłem.
<laughs> Spokojnie.
Dobra, ale słuchaj, tu masz jeszcze legendę, która będzie za trzy dni i wtedy coś trafisz. Zobaczysz, bo jak teraz ci nie oddało, to wtedy da ci coś ultra mega dobrego.
Mówisz?
Mówię, obiecuję, musi tak być. A jeżeli ci nie wypadnie, to ja ci kupię. Git? <laughs> Mamy paluszek? Obietnica? Dobra. Pinky swear. Nawalać jak najbardziej się da i podobno tak ostatnio dropnął Otis. To ja przed chwilą tak robiłem i Werce totalnie nie oddało. Nie polecam tego sposobu, widzowie. Tu Hania napisała skocz, że trzeba podskoczyć?
Chyba tak.
Jesteśmy już na kolejnym koncie, tutaj kod Damian siedzi bam, wszystko pięknie, mam też stare dropy, no to lecimy z openingiem, już są otworzone.
<laughs>
To co, robimy tak, że skaczemy i klikamy?
Okej.
No jak trzeba, to trzeba, nie? Dobra, bum! Teraz ty dawaj.
Ej, ale mój skok to jest takie BUM! A twój to jest taki ciup, patrz. <laughs> Ej, bo jeszcze dziurę w podłodze zrobię, nie będę tak robił. To teraz ty, ale nie, dobra, no ten sposób widzowie, no nie oddał, nie? Mega nie oddał. Ale dalej nie przetestowaliśmy bycia miłym dla tego Stardropa, także grzeczny Stardropiku, no grze, grzeczny. No trochę się ucieszył, ale nie za bardzo, nie?
Ucieszył się trochę, ale tak niewystarczająco.
Dalej jakiś taki wkurzony. To może ten twój nohal by wrócił. On był dobry.
O matko.
No dawaj nohalem. Ty no, patrz, od razu, od razu. Masz magiczny nos, to jest najlepszy nos w Polsce do otwierania stardropów.
I teraz przez ciebie widzowie będą mnie zaczepiać i Weronika, otwórz mi swoim nosem.
<laughs> No, twój nos jest magiczny. Dobra, o nie, no jednak nie jest magiczny, chyba że podskoczy jeszcze. I teraz pa, legenda, pa.
Pum.
Nie, no nie. Ale czasem się tak zdarzy, że się... Ty!
Ale kredyty, więc jednak jest magiczny.
Kredyty! Kredyty, coś tam dał. Dobra, to ja też robię tu speedrun. Ale no nie. <laughs> Nie zanosi się ciekawie. Póki co, dobra. Uhuhu! Słuchajcie widzowie, dwie szanse na legendę. I czy będzie teraz legenda? Dobra. Ameno Dorimen.
Ej, daj mi nosem. Klik.
Nosem chcesz to klikać? Na pewno? Jesteś pewna? Nie popsujesz tego? Dobra, uwaga. Nie podskoczył. Ostatnia szansa, Wera. Błagam, skup się. Tutaj weź podwój moc Piperek. Wszystko.
Nosie. Moc nosa.
Jest! Let's go! Mamy to, słuchajcie, legendarny stardrop na odcinku! Dwie Piperki i co? I się udaje, nie? No i teraz jeszcze tre- trzeba tutaj trafić jakiegoś kozak skina. Nie gold.
Nie.
Błagam. Nie, dobra, to co? Moc nosa?
Moc nosa.
Cała, cała nadzieja w nosie Werki. Uwaga, uwaga. I co będzie w środku? Trzy, dwa, jeden i boom! I słuchajcie!
Ups.
Mhm. Fajnie. Widzowie, jak chcecie więcej openingów, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę. No trochę przykro, że z legendy dostajemy tysiąc golda. To tak na pocieszenie możecie zostawić. Ja od razu tutaj Epika wykręciłem i z Epika dostajemy emotkę wkurzoną do Pam. I to jest właśnie moja reakcja, kiedy widzę tysiąc golda w legendarnym Stardropie. Nienawidzę tego. I już po prostu... Ah, mega wkurzające to było. I się skończyły. I o! I... Hmm.
Hm.
Jesteśmy, słuchajcie, już na przedostatnim koncie dzisiaj, jak widzicie, jest to moje O G konto, dajcie mi chrupkę. No i co, no przyszła pora otworzyć tutaj legendarne stardropy i w sumie jeszcze odebrać te nagrody, bo też tego tutaj nie odbierałem, także trzeba te pierwsze tutaj dziabnąć. I nie wiem, czy za kredyty czasem już czegoś nie dostanę, bo chyba mało jakoś mi brakowało do jakiegoś kolejnego brawlera, chyba że się mylę. Nie, no sporo, ale to osiemdziesiąt osiem do Mandy zawsze powoli tam sobie wpada. No i co? <laughs> Mamy kolejne osiem przed nami. Ty otwórz i po prostu powiedz mi, kiedy mogę otworzyć oczy.
Mhm. Okej.
Dobra, no. Także otwierasz normalnie? Po prostu tak? Czy jakiś masz sposób fajny? Żeby coś było?
Double click.
Double kliki, dobra. Poczwórne kliki też są spoko, double też są git. Powiedz mi, kiedy mogę patrzeć, bo ogólnie mam taką małą dziurkę.
Zależy, co chciałbyś widzieć.
Mam taką małą dziurkę i widzę światło, ale nie widzę, co tam klikasz.
Ale...
Ja bym chciał przynajmniej epika. Jak będzie epik...
No to proszę bardzo.
O, mogę! Dobrze. Okej. To słuchaj, patrz teraz. A, myślałem, że ci kliknę i wiesz, tak podskoczy od razu przynajmniej na mityka czy coś. Ale no dobra, to czekaj. Bęk. I uwaga.
<laughs> Ten gold nas prześladuje dzisiaj, nie?
Dobra, nie patrz.
Strasznie nas prześladuje. Dalej mam nie patrzeć? Co, lepiej ci szło, jak nie patrzyłem?
No.
No dobra, no to się nie patrzy. No jak mam się nie patrzeć, to się nie patrzę. Ło! Ty, co jest?
Miałeś nie patrzeć.
Halo? Halo, co tu się wydarzyło? To jest mityczny starr drop. What? Dobra, koleżanko, no to trafiaj coś kozackiego, bo na tym koncie jest szansa na jakiegoś fajnego zadymiarza z mityka. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Też gold. Naprawdę? Dlaczego? Dlaczego ten gold nas dzisiaj tak prześladuje? O co tu chodzi? W sensie ja na tym koncie jeszcze nie mam dużej ilości brawlerów, no a z takich e, mitycznych stardropów, no to lecą jak jacyś fajni zadymiarze, nie? A mi to rzadki, mi to gra. No. O, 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 o. O. <laughs> Nie, ej, do, patrz, trafiamy gold i potem trafiamy wkurzoną emotkę. To jest jakiś schemat.
No.
To jest przewidziane jakoś przez Supercella, nie? Czy coś, nie? No oczywiście sobie żartuję, widzowie, ale no... Nie, no dlaczego? Ej, mam nadzieję... Uuu, blink. To zawsze jakoś troszeczkę milej, nie? Zobaczyć. <laughs> Ale no nic tu nie ma i zostało nam ostatnie konto i na razie mieliśmy tylko jednego legendarnego Stardropa. Mam nadzieję, że wam lepiej dropiło z tych darmowych nagród. Jesteśmy, słuchajcie, właśnie teraz na ostatnim koncie i to jest iPadowe konto Werki, które założyłaś sobie po co?
Przez przypadek, bo chciałam sobie na swoje konto się zalogować tutaj, ale przez przypadek podałam nie tego maila i <laughs> założyłam nowe konto.
Ekran na iPadzie jest taki długi, że nie widać tych szans na ulepszenie, nie? Jak daje taki duży ekran. Nie wiem, jak to zrobić inaczej. Trudno, widzowie, nie będziecie teraz widzieli tego, czy to idzie do góry, czy nie. Tutaj Karol napisał, że jest taki fajny sposób, że trzeba najpierw przytulić swoją dziewczynę i potem niech ona kliknie raz. Proszę kliknąć. Teraz tak, dostajesz buziaczka, też masz kliknąć. Potem trzeba się zakręcić i otworzyć nosem, ale już widzę, że chyba nic z tego nie będzie. Dobra, ale dla Karola zróbmy. Jak napisał, jak napisał, dobra, czekaj, zakręć się i teraz musisz otworzyć nosem dwa razy. Bum. Bum, nie no nic nie będzie, ale dla Karola jeszcze otworzyliśmy, bo dał taki słodki sposób tutaj. No niestety nic nie wypadło. Tutaj mega dużo osób pisze, żeby poczekać jak mrugnie i po prostu wtedy zrobić speed. No i bardzo rzadki, no dobra, ale to w sumie może jakiś ma potencjał. Czekaj, spróbujmy jeszcze raz. Teraz niech sobie mrugnie. Du, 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 du. <laughs> Nie, dobra, nie, to chyba nie zadziała. Ale no co, przetestowaliśmy, dużo osób o tym mówiło. Trzeba się pomodlić. Bogu Stardropusie, przynoszę ci dary w postaci zadymiarzy, Piperki, Bo i Jessie. Daj nam jednego mitycznego Stardropa chociaż. Nie daje. <laughs> I nie daje, a to jest też... Dał! Modlitwy działają! Modlitwy działają! Co jest? Halo, wymodliłem sobie najpierw mitycznego Stardropa, a potem legendarnego. To jest moc trzech zadymiarzy w ręku, widzowie. No i co będzie w środku? To jest drugi legendarny Stardrop dzisiaj, a w środku trafiamy! I uwaga! Ej, hiperdoładowanie w sumie. Na takim koncie trafić hiperdoładowanie to jest nawet git, nie?
Całkiem nice.
Złomek dwa zero, na pewno lepiej niż tysiąc golda, <laughs> który wcześniej dostaliśmy. No dobra, i mamy tu jeszcze trochę tych stardropów. No to słuchaj, przekazuję w twoje ręce moc zadymiarzy i dawaj, zrób teraz opening.
Zadymiarze, proszę, proszę was.
Ej, zadymiarze, zadymiarze, zadymiarze.
Weźcie, dajcie mi legendę. <laughs>
Ło!
Nie działa.
No nie działa niestety. I chyba został nam jeszcze z jeden star drop, albo może to był ostatni? Nie, mamy jeszcze star dropa. Także jeszcze do końca odcinka trochę, chyba że to będzie koniec. I zrobiłem takiego szybkiego, bo liczyłem, że może coś tutaj się uda. Czekaj, dobra. Prawe oko. No, pokaż, mrugnij, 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 dobra. Lewe oko, mrugnij, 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 dobra, mrugnij, dobra. Nie, dobra, nie, tu będzie słabo, to już nic nie wypadnie chyba. I to był ostatni. To był ostatni. Także w tym odcinku z Daily to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej kozackich odcinków codziennie u mnie na kanale, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, dziesięć tysięcy. Jutro wlatuje naprawdę przekozacki odcinek, który miał wlecieć dzisiaj, ale niestety potrzebuję jeszcze przynajmniej z pięciu godzin, żeby go dopracować, no bo to jest troszeczkę taki dłuższy projekt, same nagrywki trwały ponad czterdzieści godzin, ale myślę, że będziecie zadowoleni z finalnego efektu. Widzimy się już jutro. Siemano!